Cześć kochani, tak wiem, kolejny filmik zakupowy, ale chciałabym Wam pokazać kosmetyki, które sobie kupiłam z innego sklepu internetowego. Może zacznę od dwóch produktów, które, pod wpływ, które kupiłam pod wpływem użytkowniczki Manaturka. Serdecznie zapraszam do jej kanału, w którym również ona pokazuje kosmetyki nietestowane. Można wiele rzeczy ciekawych się od niej dowiedzieć. Przynajmniej ja pod jej wpływem kupiłam sobie krem tonujący z firmy Lavera. Chciałam sobie jakiś krem tonujący kupić, natomiast właśnie ona mi poleciła ten z Lavery. Jest to krem tonujący z marchewką i bioaloesem, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Ja zapłaciłam za niego około trzydzieści sześć złotych. I tak, jest to krem do każdego rodzaju skóry, nadaje twarzy świeży, wypoczęty wygląd, roślinne esencje z oczaru wirgińskiego i nagietka intensywnie nawilżają skórę, a witamina E, jak również masło shea, ochronią przed oznakami starzenia, więc skład też jest dosyć fajny. I tak, jak zobaczymy, ma kolor bardzo pomarańczowy, jak marchewka. Natomiast na twarzy już w ogóle nie ma tego koloru pomarańczowego. Jest, zobaczcie, po rozsmarowaniu, może i na pewno nie będziecie widzieć, bo tego na filmiku, ale daje taki delikatny, ciepły odcień brązu, więc naprawdę nie widać tego pomarańczowego odcienia, z czego jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy dalej, jak będzie, jak będzie się sprawował. I to również pod jej wpływem kupiłam sobie lakier do włosów. Ona polecała z firmy, używa z firmy Logona, natomiast ja kupiłam z firmy Sante, ponieważ cena mnie do tego zachęciła. Tamten z Logony kosztował czterdzieści złotych, ten natomiast o dziesięć złotych taniej, dlatego go sobie kupiłam. Posiada certyfikat B D I H. Jest to lakier do włosów, nadaje fryzurze trwałość, połysk i objętość, nie powodując sklejenia włosów, co jest na pewno prawdą, dlatego że w ogóle nie skleja włosów, spokojnie można go rozczesać. Zawiera bezbarwny wyciąg z henny i pielęgnacyjny olej z jojoba, które chronią przed negatywnymi działaniem środowiska. No zobaczymy, jak będzie się sprawował. Ja zawsze bałam się stosować lakierów do włosów, dlatego że ja mam takie włosy, że od razu mi je sklejały. Natomiast ten na pewno już tego nie robi. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, bo już kończy mi się dezodorant do stóp z firmy Alwa. Kupiłam sobie tym razem z firmy Provida. Koszt około czterdzieści złotych. Jest to spray do stóp z podbiałem. Jest to podbiał w połączeniu z szałwią, optymalnie pielęgnują stopy. Tonik ożywia i dezodorantuje, zapobiega potliwości stóp, daje uczucie świeżości. Pojemność sto mililitrów. Słuchajcie, jak Zapowącham, otworzę go i powącham. No identycznie pachnie jak Amol. Kiedyś, kiedyś, kiedyś e, moja mama właśnie, e, jak byłam dzieckiem, e, kupowała Amol i no identycznie pachnie. Ten zapach mi się właśnie z tym kojarzy. No ale zobaczymy, jak e, będzie e, podczas stosowania się sprawował. Natomiast ten lakier, jak otworzymy butelkę i powąchamy, pachnie jak spirytus. Dosłownie spirytus. Natomiast jak już go użytkuję, w ogóle nie, nie ma żadnego zapachu, nie, daje taką bardzo drobną mgiełkę, bardzo fajny ma rozpylacz i tego zapachu w ogóle nie czuć na włosach. Dalej kupiłam sobie, również jak użytkowniczka manaturka, skuszona atrakcyjną ceną, krem pielęgnacyjny do twarzy z owocem, tym, tym ja mam z owocem noni. Pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Słuchajcie, pierwszy raz widzę kosmetyk, który w ogóle ma na opakowaniu obraz Botticelli, akurat ten jest obraz Botticellego, przepraszam. I, I będzie zmiana właśnie, jest ta atrakcyjna cena ze względu właśnie na zmianę opakowania. Szczerze mówiąc dobrze, bo mi się to opakowanie kompletnie nie podoba. Natomiast właśnie ze względu na to, że kosztował sześćdziesiąt złotych, został przeceniony na dwadzieścia pięć, więc go sobie kupiłam. Jest to właśnie krem do mm, twarzy wrażliwej. Yy, moc działania noni potwierdzona tysiącletnią tradycją. Oczywiście zawiera same składniki naturalne. Akurat kończy mi się krem, na, który stosuję na noc z Lavery, więc zacznę stosować, jak tamten mi się skończy ten i dam Wam znać, jak się sprawuje. Tak samo jak mi się kończy krem do stóp z Providy i tym razem sobie kupiłam z polskiej firmy Sylveco. Jest to, tak, on nie posiada żadnego certyfikatu naturalności, dlatego też kosztuje około dwadzieścia złotych kosztował, więc nie tak dużo, ale nie zawiera barwników, konserwantów, sztucznych zapachów. Jednak firma się nie potrudziła o właśnie o to, żeby posiadać certyfikat. Natomiast tak, krem do stóp zawiera ekstrakt z aloesu i brzozy. No i tutaj oczywiście, jako zapewnia producent, równo ma działanie, przywraca pękające skórze, właściwy poziom nawilżenia, skutecznie likwiduje wszelkie zrogowacenia, no i tak dalej, i tak dalej. Pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. No i zobaczymy, jaki będzie. Kupiłam sobie także mleczko do ciała z tej firmy, dlatego że pierwszy raz się z tą firmą spotkałam i cena była około dwadzieścia złotych, więc nie tak dużo za mleczko naturalne. Natomiast Yy, Także jak ja zobaczyłam pojemność, tutaj jest, jest certyfikat Socertu, pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, więc dość duża i było tanie. Natomiast jest to nawilżające mleczko do ciała, zawiera wyciąg z jabłka, ogórka, miód, ekstraktu z ryżu z upraw ekologicznych. Przeczytam Wam skład, bo po prostu zobaczcie, jakie kosmetyki naturalne mają prosty skład czasami. Zawiera wodę, jabłko, dynię, olej słonecznikowy, ogórek, miód, wyciąg z ryżu, kwas mlekowy, olejek esencjonalny z bergamotki. I to wszystko. Zapach ma dość specyficzny i dziwny. Musiałabym, na razie Wam dużo nie powiem na jego temat, e, dlatego że muszę poużytkować, ale rzeczywiście wyczuwalne są różne pomieszane zapachy, w tym jabłko. No i zobaczymy. E, Kolejną rzeczą to jeszcze z kosmetyków natura-, no jest nie może z kosmetyków, ale z artykułów higienicznych. Chciałam Wam tylko pokazać, że taka, o takiej firmie, jest to firma Netracare i to są, jest to firma, która produkuje różne artykuły higieniczne, właśnie naturalne. Ja tak z ciekawości kupiłam sobie właśnie z tej firmy wkładki higieniczne i to są produkty, te artykuły są dość drogie w porównaniu właśnie z takimi, które dostaniemy w sklepach. No jak jednak mówię, z ciekawości zobaczyć, jak te artykuły będą się sprawować. I jest to, są to wkładki zawierające naturalną bawełnę, biodegradowalne, biode, przepraszam, biodegradowalne, nieperfumowane, niewybielane chlorowo, więc stąd ta cena, bo inaczej są wyprodukowane. I ostatnią rzeczą, którą sobie kupiłam, są cienie z firmy Logona. Ja uwielbiam cienie zielone i sobie kupiłam właśnie zero dwa Pastel i Szmaragd. Kosztowały około czterdzieści złotych. Pierwszy raz kupuję sobie takie droższe cienie. Zobaczcie na, na te cienie. Są śliczne. Do tego dołączona była właśnie <clears throat> z jednej strony gąbeczka, z drugiej z, z włosia pędzelek. Mam nadzieję, że nie naturalnego. I tak, i zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. One są dość pastelowe i delikatnie się mienią.
O, i jak widzicie, są bardzo fajnie napigmentowane. Ja jestem na razie zadowolona, ale, do, ale dość krótko je stosowałam, więc nie na razie się nie wypowiem dużo na ich temat. Bardzo ładne mi się podoba opakowanie. Chciałabym Wam po- pokazać i porównać, że są dość podobne, ale inne do tych cieni, co posiadam z firmy Bell. Natomiast jakościowo na pewno są lepsze, dlatego że z firmy Bell tego cienia to w ogóle po jakimś czasie sam się zdziera. Natomiast ten i ten są najbardziej, są najlepsze z tej paletki. Jednak tutaj są matowe i to jest kolor taki i dla porównania i taki. O. Widzicie, jest troszkę podobne, ale są to inne odcienie. Ten jest bardziej, mm, ten jest bardziej zielony, ten jest bardziej taki delikatniejszy zieleń na oku. Natomiast ten jest bardziej taki mocny, kolor bardziej pod niebieski. No zobaczymy, jak się będą sprawować. Natomiast tak, ja jeszcze miałam sobie zamówić z tej strony balsam do ust z firmy Sante. Zupełnie o tym zapomniałam, ale dostałam za darmo w prezencie do zakupów balsam do ust w sztyfcie z owocem granatu i oliwą z oliwek z firmy Eco Cosmetics. Zawiera certyfik- posiada certyfikat Ecocertu, cztery gramy. Oczywiście natur- kolor taki naturalny i ślicznie pachnie. No naprawdę, zapach jest naprawdę cudny, bardzo mi się podoba. No ale zobaczymy, jak będzie się sprawować, jak mi się skończy ta z, z, o smaku bananowym mm, pomadka. To dam Wam znać jak ta. Kolejny, to już nie z kosmetyków naturalnych, kompletnie Wam nie polecam. Stłukł mi się pilniczek z Logony, szklany. Był dość drogi, ale naprawdę był dobry, polecam. Ale nie chciałam znowu po raz kolejny i zagubiłam tam to jaką część pilniczka, więc musiałam kupić sobie nowy. Nie chciałam znowu wydawać dużo pieniędzy na pilniczek szklany, więc kupiłam sobie za siedem złotych z firmy Top Choice taki oto pilnik. Ale słuchajcie, on teraz się nadaje w ogóle do wyrzucenia. Ta część y, był bardziej tutaj y, szorstki niż ten z Logony, ale ta część właśnie y, w, y, kompletnie się zdarła. Y, to jest po prostu jednorazówka, nie polecam. Y, teraz pilnik po prostu się nadaje już do wyrzucenia.
Naprawdę y, szkoda tych siedmiu złotych, bo już można już sobie nawet dużo pilniczków papierowych za tą cenę kupić, a dłużej posłużą. I kupiłam sobie jeszcze lakiery. Jeden z firmy Bell. Jest to kolorek trzysta jeden, taka mm, zieleń. I teraz, y, który mam również na paznokciach z firmy Eveline, y, to jest serii Color Show. Zobaczyłam na stronie Eveline, że właśnie one nie zawierają toluenu i formaldehydu, ale z tej serii Color Show. Natomiast tutaj na opakowaniu tego nie, pis-, nie piszę. Y, jest to Dark, Dark Navy Blue, y, pojemność dziesięć mililitrów. I podobnie y, numerek czterysta dwadzieścia pięć, taki y, ciemny niebieski. I podobnie jak z Bell, również trzeba kilka warstw, aby pokryć y, paznokcia i uzyskać taki ciemniejszy y, kolor. I również jest taki rzadki, ale mi to osobiście nie przeszkadza. Dobrze, to dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam, pa pa.